Jest to ogromny rajd. Na świecie, powtarzam, na świecie, drugi co do wielkości po Dakarze.
Panie Adamie, Panie Adamie, jest stres?
Nie, nie, jest bardzo, bardzo duży, bardzo duży. Jestem y, zestresowany tą publicznością, ale ogólnie forma jest wielka, więc co do akurat mojej formy w rajdach jest bardzo dobrze.
A narty pan zabrał ze sobą?
Proszę?
Narty pan zabrał?
No zawsze trzymam przynajmniej mini, mini narty ze sobą na mały talizman, więc
Jak widzimy żółtego sędziego przed rampą.
Aha.
I banana i bułkę
I banan i
jest, jest schowany
oczywiście.
bułka jest.
zawsze, przygotowany.
Wszystko musi być. Super, pięknie.
Dziękuję.
Także miejsce mamy absolutnie historyczne i tu w tym samym miejscu startowali najwięksi.
Adam jest już skoncentrowany, ja pewnie też. <laughs> No cóż, no przed nami ważne zadanie, bo jest to jeden z ważniejszych punktów naszego cyklu treningowego i przygotowania Adama do startu w Dakarze. Ten rajd, rajd Drezno-Wrocław ma to do siebie, że jedzie dokładnie na tych samych zasadach. Jest z tej samej mniej więcej wielkości co Dakar. No oczywiście krótszy, jeśli chodzi o ilość odcinków, ale mniej więcej podobna liczba zawodników startuje, a więc tempo wyścigowe, procedury, regulaminy są takie same. I to obycie się Adama jest, z tą całą atmosferą rajdową jest bardzo ważne, tak?
Osobą jest były mistrz świata, nasz wrocławianin Wojtek Ręk, którego zobaczymy na starcie, który też składa motocykle sam i przez wiele, wiele lat wygrał wszystkie rajdy
To, żeby Adam, to, żeby Adam mógł, że śpi cały tydzień w namiocie, że te warunki są trudniejsze troszkę niż hotele w jego wcześniejszym sporcie. To, że tak naprawdę musi spędzić dziesięć czy dwanaście godzin dziennie w samochodzie, który ma siedemdziesiąt stopni w środku,
motocykle. Oczywiście też nie tak, że wszystko było idealne, ale jeżeli trzeba było stanąć to na minutę, bo osoba budująca taki motocykl wie,
to jest to, co hartuje Adama i przygotowuje go do celu, czyli mety w Dakarze.
co naprawić, gdzie dotknąć i jakie są jego tajemnice.
Ile kilometrów do tej pory przejechał Adam?
Adam przejechał około czterech tysięcy kilometrów.
A ile jeszcze przed nim, żeby być faktycznie mistrzem?
No to trudno powiedzieć, to jest tak naprawdę najbliższe trzy sezony są przewidziane na to, żeby Adam się uczył jeździć. Myślę, że po tych trzech sezonach, jeżeli tylko uda nam się skompletować w odpowiedni sposób sprzęt i zaplecze, będziemy mogli zacząć mówić o tym, jakie mamy cele sportowe. W tej chwili naszym celem jest to, żeby Adam nie przestraszył się tego, żeby poczuł tego ducha. Zresztą on jest zakochany w tym sporcie. Sam pewnie to może powiedzieć, że rajdy terenowe mają to do siebie, że istotny, istotny jest duch walki, jest istotna przyjaźń z tymi ludźmi, z którymi się ściga. Jest to troszkę inne, inne podejście niż w, w innych częściach motorsportu. Dla nas najważniejszy jest przede wszystkim cel.
Udało się spotkać osobiście i porozmawiać z Adamem?
O, nieraz. Także mieszkamy niedaleko, także ja jestem z Cieszyna, to jest dwadzieścia trzy kilometry od, od Wisły, więc y, często bywałem też na treningach i, i także zawsze Adam, Adam zawsze chętnie i porozmawiał, czy, czy, czy To, to jest po prostu człowiek, za którym można iść w ogień, więc...
Adam jest niezwykłym człowiekiem, jest bardzo takim pokornym i jako sportowiec mistrzem, ale jako człowiek odbieram go jako niezwykle pokornego faceta, co mi się szalenie podoba, ale także dziękuję mu za to, że zaangażował się w offroad, zaangażował się w tą imprezę.
Czy da się takim autem tam wjechać, gdzie Adam to potrafi? Nie zrobił najmniejszego błędu. A wbrew pozorom nie jest to takie proste, bo trzymając gaz do dechy, na ogół jest mocy za dużo i można zjechać, a minimalnie za mało to się po prostu nie wiedzie i tej mocy się już nie przewróci.
Ona zazwyczaj startowała odwrotnie, to było Drezno, Wrocław albo Berlin, Wrocław, teraz jest Wrocław, Drezno. Jest to najpoważniejszy rajd offroadowy w Europie, o czym w ogóle nie wiemy. Myślę, że dzięki Adamowi także i media będą się tym interesowały, bo jest czym, jesteśmy z tego bardzo dumni. W większości on przebiega po Polsce, a więc po polskich poligonach. Jest szalenie trudny od kilku lat, także my go filmujemy, jesteśmy, kibicujemy Albertowi Gryszczukowi, bardzo go dobrze znamy. W związku z tym taki sport, bardzo trudny sport, bardzo wytrzymały, który wymaga determinacji, solidarności, wymaga ogromnych umiejętności, ale także ryzyka. I myślę, że to, co tutaj Adam będzie pokazywał, a uczy się od naprawdę mistrzów, czyli od Alberta Gryszczuka, spopularyzuje, pokaże, bo to też yy, warto, żeby to rozwijać. Zobaczcie, jakie osiągamy sukcesy w rajdzie Dakar. To nie chodzi o pierwsze miejsce, chodzi o to, żeby dojechać, żeby w ogóle przejechać cały rajd Dakar. To jest ogromna frajda machnąć tą yy, chorągiewką.
Wszystkim należałoby pokazać i objaśnić, jak znacząco te auta, te wyczynowe, są obcięte z przodu i z tyłu.
Sam jestem amatorem absolutnie w rajdach offroadowych, czyli takich bardzo lightowych, to tam nie są duże wydarzenia, ale biorę w tym udział, obserwuję to, robimy o tym filmy.
W związku z tym, że na trasie jest ogromna ilość rowów, rowów często bardzo głębokich.
Szalenie mi się podoba atmosfera, solidarność właśnie tych ludzi, to, że potrafią ze sobą działać.
Zawodnik może oczywiście pojechać dwadzieścia metrów w lewo czy w prawo i szukać płytszego miejsca, lub może przejechać na wprost.
Troszeczkę nieraz ten Dakar taki z wyższych sfer
Profesjonalny.
Ale żeby przejechać na wprost przez rów, są dwa sposoby.
troszeczkę to zabija, więc to nawet widać, kiedy na Dakarze są kampy zawodowców, tych, którzy mają ogromny team z tyłu i tych, którzy po prostu sami muszą to skombinować.
sto pięćdziesiąt na godzinę i przeskoczyć, ale trzeba znać trasę, więc nawet nasi nie znamy i mało kto podejmuje taką decyzję.
Tam w tych drugich kampach panuje zupełnie inna atmosfera, właśnie pożyczanie sobie wszystkiego.
Albo przejechać w poprzek. Ale w poprzek można
To jest
Rzecz
przejechać pod warunkiem, że
coś fantastycznego.
ostatnia, ale Adam Małysz aspiruje do zawodowstwa właśnie.
auto jest właśnie tak obcięte, jak na przykład ten samochód, który zjeżdża z rampy, albo obcięte jeszcze bardziej, że najbardziej wystającymi
Jeżeli aspiruje, to, to trzeba istotnie się do tego przyłożyć. Tutaj bardzo pięknie mówi.
Sorry, Jurek, to interrupt you, but we have to start here the rally.
elementami są koła, a nie elementy nadwozia.
Okej, okej.
<laughs>
No właśnie muszę dalej startować, także y, życzymy Adamowi, żeby wszystko wyszło jak najlepiej.
I na rampie Tomcat,
Trzymamy kciuki i dziękuję, że w ten sposób spopularyzował ten rajd. Właśnie rajd Wrocław Drezno.
a więc auto zbudowane na bazie Land Rovera.
Trzymacie kciuki za wszystkich zawodników. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Adam Małysz, jak słyszeliśmy.
Takie Tomcaty.